By Skaven and everyone's asleep. Bloody catastrophe.
Tak było.
Our alarm is the great big hall in Magnus, and you must go there and let the
Każdy ma kwas w brzuchu. Co?
Dobra, mam nadzieję, że się uda.
world know we're under attack.
Ale krasnoludy mają super takie jak obcy.
Check on the nearby guardhouse on your way, and with any luck, they can assist you.
No właśnie.
No i co on tam powiedział w tej całej fabule?
No, że mamy zadąć w róg.
Że będzie spoko.
To będzie przygoda.
Uberstrike.
Break.
Grałem w to z tym rogiem.
No to jest pierwsza misja chyba.
A tu ciężko znaleźć drogę.
A.
Bo tu łazisz po tym mieście i nie wiadomo, w którą stronę iść.
No. Coś w tym jest.
Red Mo, co tam jest? In?
Tak czy inaczej to jest bardzo ładnie zrobione, naprawdę bardzo ładnie.
Uuu. Fajny klimacik. Musiałeś.
Ja wam sięgam do pasa, ale to nic nie oznacza.
Ty sięgasz nam do ku...
<laughs> Do miecza.
<laughs>
<laughs>
Kupasa?
Tak.
Hej Rocky.
Boże, brakuje mi tutaj sprintu. Naciskam ten shift z nadzieją.
Mam
Ja
coś długiego, twardego i sięgającego aż po samą ziemię.
palę ich.
Czyli nos.
Spokojnie, to tylko mój topór. Gdzie są te szczury? O, tu. Patrzcie, jak skaczą.
Ja mam ognistą laskę.
Zostawcie coś dla mnie.
What are they, sleeping?
O, nie wierzę.
Podlaska.
Nie wiem, gdzie bić.
Ja strzelam, ale coś mnie gryzie.
Wpadłem w berserkerski szał bitewny.
A tu mnie gryzł. Plecki.
Ty... O kurde, jest
Uwaga, karabin.
Jezu, nie widzę skąd!
strzelec!
Jaka dzika kuna. Co to jest?
Dzika mysz. Dobra, zginął.
Myszy to ja nie lubię najbardziej. Ja bardzo chętnie tu je pozabijam.
Strzeliłem przez ciebie ruch.
Dobra, coś zmieniłem.
Dobra, nie, tam nie idziemy. Tu wyżej.
O, ninja, ninja. Ty wiesz, Rok, że jak masz tą jedną broń, to czwartym przyciskiem myszy możesz strzelać tym.
O, o.
Co ty, czekaj na nas, kurde, poleciał sam.
Hunter tu jest.
No wiemy, dlatego czekaj.
Ja mielę.
Widzisz go?
Nie mam czwartego przycisku myszy niestety.
No to sobie zmień, bo to możesz, wiesz, jedną bronią strzelać, nie?
Jesteście? Tu gdzieś Hunter był po lewo. Jest!
No, tym razem jest.
O!
Co? O Jezu, opluł mnie. Opluł mnie.
Wracaj tu! O! Uciekł mi przez płot.
Teraz już jest akcja, ale mnie biją z bliska.
Ej, Hunter na górze, pomoc! Zestrzelcie go!
Ja ginę w fontannie.
Już ci pomagam, czekaj. Kurde, bo mam tu trzech.
Tam trzeba zestrzelić, zestrzelcie go na górze!
Jezu! Cała
Dobra,
Biegnę, biegnę,
armia.
dobra, ja ginę już.
biegnę do góry.
Ja też.
Ja już biegnę do góry.
Kurde, nie zeskoczyłem i
Nie mogę
A tam się nie da
zostałem.
się nawet przemieszczać.
wskoczyć do góry.
No. Ja zostałem na górze, żeby ich ostrzelać.
Czekaj.
Ja już zginąłem, to spoko.
Aha.
Kurde, zostałem na górze, żeby was osłaniać i naskoczył na mnie.
Ja stąd nie mogę wyjść, bo mnie tu wygwoździli.
Ale to jak cię podnieść? Aha, oni cię złapali gdzieś.
Tak, no.
Nie?
Tak.
Ja zginęłam.
Dajesz go, Rok.
O, dostał dzidę.
Kasię zaraz ci podniesiemy. Ty, Kasia, jeszcze nie
Ała, ała.
W tej
zginęłaś.
Jeszcze
mgle siedzi.
Tylko
nie, jeszcze
Niech ten
musi tam mgła się
gdzieś w
gaz.
skończyć.
żygach jakichś.
O, weźcie tego Huntera i oznaczajcie te, jak możecie, będzie łatwiej ten.
Tylko rewam.
Dobra, ratujcie.
Dobra, Kasię podniesiemy, a ty gdzieś jesteś schwytany
O!
Ja jestem dalej,
Co ty po tyłku
przez nich, tak?
widzicie, tam jestem.
mi poklepał?
No, poklepałem cię po
Dobra.
Szybko, bo oni
tyłku.
Dobra, już
Dobra,
niedługo łykną pigułek
jest mi
tam jest graba, patrzcie.
ten.
lepiej od razu. Dobra.
Będą chcieli mnie gwałcić.
Słoń! Słoń!
Słoń?
Nie, to świnia. Porąbałem ją.
Dla niego to jak słoń, bo taka duża.
Jaką świnię ze słoniem?
No wiesz, on jest mały, no to.
No, też taki kolor ma, szary.
No tak.
O, ty skubany.
A nie wiem, czy achievementa nie ma za te świnie.
Kurde, chłopaki, ale zostawiliście mnie? Nie.
Ej, Tom chyba leży po prawej. Tom, Tom, Tom. Co to jest? Tam za świnią. Przed tobą są, za świnią, weź ją.
Jezu.
Tu.
Co to jest, Tom?
Tom.
No to bierz, kurde.
Paliłam świnkę.
Tu jest ammo, gdybyście potrzebowali.
Bierzcie te tomy, bo jak będziemy
Czekaj, ale
Ja chyba nie potrzebuję.
mieli trzy, to będziemy mieli...
to czekajcie, nie, daj mi tą medyczną. O kurde, dobra, no to ja sobie to wypiję.
No to może... Się napił jeszcze przed akcją.
Okay. Controls, controls, keybindings.
Coś zamieniłam siekierkę na kijek, nie wiem, dobra.
Ktoś wziął ten tom?
Tom wzięliście?
No nie wiem, bo ktoś mi go chyba zabrał.
Shit.
Zamienił sobie apteczkę na niego. Nie wiem, Kasia chyba go zabrała. Kasia, wzięłaś tom?
Wiesz co? Co ja mam?
Dobra, ma chyba.
Mam.
Dobra.
Mam.
Ej, weźcie, bo będą mnie zaraz strącać, kurde, swoimi szczurzymi członkami.
Mam. To ci to jest potrzebne?
Nie, jak zbierzemy trzy takie, to będziemy mieli lepszy lód na koniec.
Poklepałem cię po dupce.
Dzięki, kurde.
O kurde.
Ale wszyscy będziemy mieli lepszy?
Chyba tak.
Dobra.
Dobra, mamy tu apteczkę i ten.
Duża armia tu na plecach.
O kurde, i to ten, i to siekiery.
Jak tam skoczyć do was? A, wracać tu!
Zwaliła mi. Pomogę ci.
Idę do ciebie, Rok.
Ich trzeba w głowę, wiesz?
Aha, dlatego nie działa.
Może w głowę, może kurde nie w głowę.
U, odcięłam głowę.
O fuck,
O, Strangler! Strangler!
Pomogę ci!
powalili mnie, powalili mnie, młócą mnie.
Weź zniszcz tego!
O nie, Roka też
Weź zaatakuj go!
No, mnie też.
biją.
No nie, no oni chcą mnie zaatakuj go!
Czekaj, ciągnie cię. Czekaj, już dosięgam.
Laską go, pałką!
Kasia, uderz go raz, uderz go raz.
No weź!
On go puści.
No już, już.
Dobra, ja padłem.
Weź się tego krótkonogowca.
A ja jestem przerobiony na ten, na metkę. Wiesz, co to jest metka?
Metka studencka.
Jeju, co oni się <laughs> robią?
Jest taka kiełbasa. <laughs> Mielona.
No. O, o, o.
Jestem przerobiony na mieloną kiełbasę.
Wszyscy zginęliśmy?
Co, wszyscy zginęliśmy?
Ja jeszcze żyję.
Nie, Graba żyje.
Leżę na ziemi, tam jeszcze mnie biją, Boże. Brutalne szczury.
O kurde! No nie!
Szczur to mój największy koszmar.
Tak, synu?
Kurde, ale nas pobili.
Walka w stodole.
Lubię.
O, dobrze.
Pomóż Kasi,
A mama co na to?
No, on mnie tam kroi.
bo ona jeszcze żyje.
No nie wiem, nie mamy obiadu.
O nie, no co to?
Zapytaj mamy, jaki ma pomysł w związku z tym i wtedy pomyślimy, okej?
Pomysł na obiad.
Co to, jak to Rok załatwił? Nie ma obiadu,
Nie mamy
Ludzie, dajcie
kurde.
obiadu, kurde.
pomysł na obiad na czacie.
Jest gra, ale nie ma obiadu.
Hasło obiad.
Bo pomysł na obiad.
Ej, no kurde, ja nie mogę w ten...
Nie mogę gotować i grać.
Nie mogę pracować i grać, graba.
Coś zebrałam.
Ty.
Nazywajmy rzeczy po imieniu. No, pracować i jeszcze robić obiad.
Widzicie nas?
Tak, widzimy.
Nas tam z Rokiem gwałcą teraz, wiecie, naprawdę.
A nie, ja tylko leżę.
To czekaj, to chodź, idziemy tam, Kasia, do nich.
No, lecę, lecę.
Kurde. Ty weź się ulecz czymś jak masz, bo będzie krucho.
Kurde, czekaj, nie mam jakiś magiczny tom. Może magią.
Nie, to nie.
Musisz zebrać coś, uleczyć się i wziąć z powrotem to mnie.
Tak. O, tutaj masz, chodź. Jest drink, napij się.
O! Dzięki za drinka, weź tom.
A ja wezmę tą.
Uch, dobra.
Tylko to piguła gwałtu, to uważaj.
Walnę sobie. <laughs> Ze szczurami to najgorzej.
Ty musicie szybko nas podnieść, bo jak was coś zaatakuje.
Ej, to był... Myślałem, że to też szczura, to jest taki inny.
Kurde.
O no.
Ale rozmiarami.
Ja bym biegł, wiesz, graba, wieź, biegnij, bo nie, w
Plecy!
Dobra.
dwójkę ich nie pokonacie wszystkich.
Nie, spokojnie, spokojnie.
A możesz to spróbować zraszować do podniesienia.
Dobra, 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 dobra. Nie mogę szybciej biec, kurde, a tutaj dużo ich jest. Chłopaki!
Dobra, próbuj.
Klepie. O kurde!
Kurde. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Czekaj, to
Może
Kupiło
podniosę tutaj
Roka podniesiesz.
mnie fotel.
Kasię z tym, no.
Oj, chyba umieram. Za dużo was jest.
No patrz!
Kung Fu Panda! Miłe szczury. Gincie.
Dobra, pięknie.
Ja pierdzielę, no zeskoczył do mnie. Dobra, wstawaj.
Triple kill jak za głowę. Dobra.
Dobra.
O kurde, coś mi... Białe myszki.
Dobra, i ten krótkonogowy. O kurde.
A o, gdzie on cię zabrał?
O, ale mnie wywaliło w kosmos.
Jesteście?
Tak, tak.
Ty, no złapali mnie już.
Puścił cię już, ale mnie złapał.
Jest drugi tom!
Kurde.
Jest drugi tom!
Gdzie?
W kościółku. Tutaj, chodźcie.
<laughs> Stoła pomyliłam ze szczurkiem.
Tu.
W sumie taki też.
Taki włochaty, mały, wiesz.
<laughs>
Tutaj, tutaj, chodźcie. Czekaj, Kasia, weź ty się ulecz. Poczekaj, uleczę cię, stój.
O.
Ale wziąłeś go już, czy ja go wezmę?
Stój. Nie, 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 tam zostawiłem dwa.
Ja mam miejsce.
Czekaj, gdzie ty jesteś tu?
Ten szczur jest na ofiarę bogom.
Co no.
To znaczy zostawiłem dwa.
No bo miałem jeden i podniosłem
Uuu, dziękuję.
Aha.
apteczkę, więc tu były dwa. Więc
Dobra, to ja mam jeden.
Ręce, które leczą.
jeszcze jeden.
Gdzie ty wchodzisz?
Ja mam jeden tom. Ktoś ma jeszcze jeden.
Dobra, to jeszcze jeden. Musimy znaleźć. I Rok chyba wziął. Wziąłeś?
Są tutaj te.
Roki, nie słychać cię?
No, Roki wyłączyłeś.
Tak, wziąłem, przepraszam, przepraszam. Nie, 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 jestem, cały czas tylko się zamyśliłem. Kwestię obiadu próbuję.
Myślisz już o obiedzie.
Nie, no próbuję się zastanowić, czemu obiadu
Aha.
Jedną ręką to ty.
nie ma, kurde. No.
Będzie lanie żony?
Nie no, przecież ja wiesz, wczoraj 8 godzin streamowałem, dzisiaj też będę 8 godzin, więc trochę nie mam możliwości, nie?
Nie wiem, wiem, no to jest...
Mm.
Nie trzeba pogadać z Asusem, my nie możemy nawet obiadu zjeść, kur...
O kurczę. No ja też jeszcze nie jadłam. Ale to jest też taka kwestia, że późno wstałam, ale...
A ja, widzicie, byłem u rodziny, byliśmy na grobach i zjedliśmy obiad.
<gasps> Idzie tu jakiś dzikus! Patrzcie, z jakąś trucizną.
U, chowaj się, chowaj się.
O kurde. <gasps> Zatruta.
O. O, wybiegnijmy z tego gazu.
Oj.
Z każdej strony teraz idą.
O fuck.
Słuchajcie, ja patrzę z lewej.
Rok od tyłu cię biją.
Ja patrzę z lewej.
Nie.
Staram się tu z lewej ogarnąć, ale... Dobra.
Nie, kilka ich wybiegło. Spokojnie.
A ten tamten już nie żyje? Trucizną?
Chyba nie.
Dobra, mówcie, kiedy skaczemy, żeby ktoś nie został ranny.
No to chodźcie, lecimy.
Idziemy?
Czekajcie, uzupełnijcie ammo przed
Rok.
Ja już uzupełniłem.
ostatecznym skokiem.
Dobra, my już przechodzimy.
Ja wyjmuję miecza.
Ja potrzebuję życie gdzieś. Bo będzie kiepsko.
O, widzę, coś świeci się.
No dobra.
3 eksplozywy trzeba gdzieś przy bramie, tak?
Musimy... Tak.
Dać.
Patrz, z góry skaczą.
Co ja otworzę jakąś skrzynię, to tam nic nie ma w niej.
Fala.
Uważaj są, bo jak dostaniesz, to wiesz, ta beczka wybucha, pamiętaj, nie?
Oj, coś tam blisko. Oj, dużo ich tu.
Uważajcie, żebyście te beczki nie podpalili.
No nie atakujmy, bo będzie potem kłopot.
Aha, no właśnie.
Znaczy się pojawi nowa, nie?
Ale to jest jedna, jeszcze dwie.
Ale...
Mamy bekę?
No ale lepiej, żeby nam nie wybuchało nic w twarz, co?
Jest beka. No lepiej nie.
Przeszukujcie kąty, czy nie ma tej książki. Tych tomów gdzieś tutaj, bo tu widzę, że są jakieś... Jest, jest coś takie.
Ej, szczurki, szczurki schodzą.
Idę do nich.
Dobra, jeszcze jedno.
O kurde, szczurki.
Dobra.
Ale zdrobnienie nie zmienia, kurde, obrzydliwości tego stworzenia. Szczurki.
Dobra, powiem wam, że ten... Ostatnia, tak?
Ja niosę gdzieś bekę. Gdzie mam ją nieść?
Tam, gdzie jest
Widzę,
Ale beka.
napisane,
widzę.
Tam, tam, tam.
zanieś beczkę.
Dobra, widzę.
Idą z
Idę
Uwaga, plecy.
kanałów wychodzą.
przez tą...
Osłaniajcie bekę. Dobra, mamy to, mamy to.
Ja zaraz umrę, wiecie?
Ale mnie...
Potrzebuję naprawdę jakiejś apteczki albo czegoś. Bo
A wybuchnie.
Przecież ma...
będę leżał.
A, nie masz eliksiru, nie masz.
Jest, mam to.
Nie mam właśnie eliksiru, bo mam książkę. Ale i tak nawet nie widziałem nigdzie eliksiru.
Strangler, strangler!
Gdzie?
O tu, z tyłu.
Dobra, dostał. Dobra, czekajcie, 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 nie wychodźmy tu jeszcze.
Dobra, dużo ich tam czeka.
Może...
Ej, ja nie mam życia, no naprawdę.
Dlatego poszukajmy, może coś tu będzie.
Ma ktoś jakąś apteczkę? Nie ma nikt apteczki.
Nie, nikt nie ma.
A kto to jest tutaj taki niebieski świecący?
A co tam jest?
Patrzcie, może coś mu trzeba zrobić.
Chyba nie jednak.
A co tam macie?
Wieciu.
Nie, no musimy iść. No ja mam tak z 10% życia. 15 może.
Ja też, niestety.
Ja mam troszkę więcej. Dobra, idziemy tu. Tu
Wystrzelajmy
Graba gdzie jest?
jest potka, jest jedna po prawo.
ich.
Dobra, nawet 50% życia zawsze coś, nie?
Hunter gdzieś.
Trzymajmy się razem, od tyłu chyba idzie.
Kłaniajmy się. Boże, co, jak to wygląda?
Jest, z karabinem idzie koleś z tyłu.
Oznaczaj, oznaczaj te.
Macie po prawo jakieś rzeczy na leczenie.
Dostał. Dobra, dostał dwa razy z kuszy.
Ładnie.
Hunter!
Co, tu masz apteczki jeszcze.
Kurde, Kasie.
<gasps> Kurde, dorwało mnie coś. O ja cię.
Gdzie są apteczki?
Tutaj, przy mnie.
Po prawej. Od wejścia.
No to czemu ja apteczki nie wziąłem, tylko jakiś ten?
Ja się uleczę też.
A tu.
A, mogłem
Kurde.
Dobra.
rok tobie dać, kurde, w sumie.
Ale spoko, spoko, jestem ostrożny.
Ale to może coś jeszcze będzie tutaj.
Jeden, drugi.
Kurde, graficznie ta giera rozwala po prostu.
Fajna jest, naprawdę.
Reach the Magus Tower. Wiecie co? Biegnijmy, bo...
No.
Aha, tu jest jakby co potka jeszcze obok mnie. Obok mnie rok.
A zobaczmy, może tom gdzieś będzie.
Rok tutaj.
Jednego tomu nam brakuje.
Roki musicie uleczyć.
Tutaj jest potka. Zaznaczyłem ją na niebiesko.
Dobra. Kurde, to jest taka fajna grafika, aż szkoda, że to jest tylko taka zwykła rąbanka.
Tylko wiecie, jak my zostajemy w jednym miejscu zbyt długo, to oni się w kółko będą spawnować.
Tak.
Tylko dostajemy.
Ale kurde, tom... O, jest ten!
Ej.
Jest, uwaga!
Gdzie?
No zaznaczyłem.
Aha.
A, ten niebieski, to jest zaznaczanie.
A, Hunter jest słaby.
A jak zaznaczamy?
T.
Aha, to ma sens, dobra.
To obejdźmy to dookoła, może gdzieś tu będzie ten tom.
To ma sens. To ma sens. No zobaczmy tak dookoła, kurde, by się przydało.
To ma sens.
Tak.
No jednego tomu nam brakuje, a zawsze lucik lepszy. O, skrzyneczka jakaś, uwaga. Pusta.
Że tu jest więcej tych tomów.
Mhm. Co to?
O kurde. No to nie jest zwiastun nic dobrego.
Chodźcie, horda, horda, dalej, biegnijmy dalej.
Uuu, gdzie on jest? Czekajcie, gdzie widzę was, dobra. Uciekajmy stąd! Uciekajmy!
Tak się podjarałem tym rogiem, że aż przeładowałem sobie topór.
Uciekajmy!
O kurde, co brakuje nam tutaj ciebie?
O ludzie!
Naprawdę?
Tak.
Alej.
Bo ja jestem zablokowany. O kurde, Hunter mnie żre!
Dobra, idziemy pomóc.
Hunter mnie żre! Szybko, szybko!
Idę, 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 idę.
Życie spada, życie spada, każda sekunda się liczy. Umieram. Padnę.
Ja bardzo chciał, stary, ale...
Dobra, no nie no, to już mogłem paść, wiecie. O, dobra, padłem.
Ja coś leżę chyba. Nie, dobra.
Hunter mnie złapał, no i...
Podnoszę cię.
Tak to było spoko.
O, dobra.
Tak, tylko że mam 50% życia.
Gdzie jest Roki?
Już jestem, już jestem.
O, fuck!
Co, fuck?
Ktoś musiał tą falę powstrzymać, no.
Ten od trucia. Fuck, zatruł mnie.
Aha.
Nie wiem, co się dzieje, bo nic nie widzę.
Ja widzę tylko pary i ciebie tam.
Biją mnie, ja zaraz zginę znów. Ile razy można tak zginąć?
Siłam nikogo.
No nie. Że nie za dużo.
Chyba raz, znaczy gdzieś tam...
Ej, jeden tom, musimy kurde znaleźć go.
Tu jest jakaś potka.
A może tam będzie przy tym rogu ten tom, wiecie?
Może być ten tom przy rogu.
O, potka jakaś. To słabo.
No, zaznaczyłem.
Trzeba uleczyć soła. Bo on się wykrwawia.
Oj.
Ma okres.
To się wykrwawiam? Może...
No.
Potkę siły jakąś. Zostawiłem tam potkę. A rzeczywiście się wykrwawiam, już umieram.
Nie, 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 dojdziesz do zera i
I będziesz na hita.
I co?
będziesz na hita, no.
Naprawdę? To trzeba coś znaleźć, tu może być w pomieszczeniu.
I znowu jest Hunter, Hunter, Hunter!
<clears throat>
Nie ma tu nic.
Ale te, kurde, dźwięki, to jest niezły klimacik.
Hunter, widzicie Huntera?
Idę na górę.
Widzicie Huntera?
Tak.
O, to on jest przy mnie, dobra.
Uciekł. Jest apteczka, apteczka, sobie bierz.
Jest ammo.
Dzięki.
Mamy tomik, dobra.
Mamy tomik jeszcze jeden?
Ale nie. Czemu mamy
Nie, nie, nie,
Czy to nie to?
1 na 3?
to był ten.
Nie?
Ktoś wyrzucił tom? Ej, no wy nie macie tomu.
Aha.
Kto wyrzucił tom?
Ktoś wyrzucił tom, trzeba się wrócić.
No ludzie.
O kurde, poważnie.
What the fuck.
On jest zamiast apteczki, kurde.
O kurde, coś tu drapie mnie. <gasps> Jakiego
To jest ten.
No ale to ktoś pamięta, kto go miał i gdzie go wyrzucił?
smoka rzucił.
Kasia, ty nie miałaś tomu? Bo Rok ma.
Nie, ty brałeś ode mnie jeden.
Rok miał. Aha, Rok ma. Ale to ja mam tom.
Ty masz tom?
No.
Nie, to ja nie mam, ja nie mam, ja nie
A, Rok nie ma.
Rok nie ma, Rok coś zebrałeś.
mam, ja nie mam, ja nie mam. Ale ja nie brałem żadnych apteczek, wszystko.
Nie brałeś potki?
No nie, wszystko
Może
Ja
sołtys wziął.
amunicja?
gdzieś wymieniałem wcześniej, kurde, ale ktoś zabrał. Tam w tej skrzyni, pamiętacie?
Kurde.
To ja wtedy wystawiłem dwa i wy wzięliście.
No ale mówiłeś, że zabrał Rok, tak? Ja tego nie widziałem.
No ktoś wziął.
No wziąłem, wziąłem, no ale
No dwa były wzięte.
No wziąłeś, no a później ci powiedziałem, że tu jest potka pod tym
cholera wie, no.
Dobra, nieważne kto, po
posągiem, nie?
To musimy znaleźć.
prostu idziemy, nie?
To ważne, musimy za jaja powiesić kogoś.
Ważne, bo wiadomo gdzie, bo musimy się domyśleć, gdzie on może być, nie? No ktoś powinien pamiętać,
Gdzie
Znajdziemy po
gdzie wziął potkę.
podnosiłeś apteczkę jakąś, Rok, czy coś?
drodze.
Tu? Jest tom tutaj.
O, jest.
To jest tu, gdzie potkę ci powiedziałem, Rok.
Czekaj, to ja cię uleczę, Roki.
No.
Dobra.
Ja wzięłam, dobra.
A możliwe, możliwe.
Stój, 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 Roki. Stój! A, Boże, to jak małego gonię, kurde.
<laughs>
Jestem przyzwyczajony, że jesteś niski i
Rok na
O kurde, ale jestem.
okrągły.
placu jest, no.
Lecimy z tym.
To jest.
<laughs> Dokładnie, no.
Na szczęście daleko nie było.
Dobra, znaleźliśmy.
No dobrze. Tu znajdziemy trzeci ten i będzie git.
Siemanko wszystkim.
Ale to trochę dziki, ja nawet nie zauważyłem, że wymieniłem ten tam.
Dobrze, że zobaczyliśmy, bo na końcu byśmy się
Trochę dziki, że to jest w tej samej tej.
Tu jest potka siły.
cieszyli, że mamy ten.
Coś może wziąć, dobra.
Już wszyscy są silni tutaj.
Ja tutaj trochę jestem
Chodźcie, chodźcie, bo zaraz znów
Fuck!
zraniona.
zadał wróg.
Uwaga! Dobra, dostał.
Dobrze.
Widzę go.
On dwa strzały z kuszy i pada. To jakiś miętki jest.
Ta.
No nie, nie jest mocny,
Albo
Słabi są.
no.
główka, nie?
Te plecy, tyły. A dobra, nieważne. <laughs>
To są jakieś leszcze tam.
No twoje jest. Kurde, graba przypomina szczura strasznie.
<laughs>
No z tym futrem, kurde, na barkach.
Tu sprawdziliście wszędzie, czy nie ma tomu gdzieś.
Miałem powiedzieć twoja stara, ale...
Patrzcie, tu jest skrzynia, ominęliście ją. Jest coś!
<laughs>
Kostka! Znalazłem
Kostka
O,
kostkę.
Rubika.
kostka Horadrimów.
Loot die.
Stay a while and listen.
I teraz nie wiem, czy to jest kostka dla wszystkich, czy dla tego, co
Nie ma.
No zobaczymy na koniec, ale wydaje mi się, że dla wszystkich chyba.
znalazł?
Znalazłem skrzynię, ale.
No trochę bez sensu by było, że dla tego, co znalazł.
O kurde, w takim małym pomieszczeniu bitwa.
No.
No, pułapka to była. Idźcie,
Dobra.
Ja muszę ich bić, bo ja się leczę.
szczury.
Za każdego killa mam szansę się uleczyć.
Chodźmy dalej. A no tak, bo ty masz ten...
Ja może dzięki tej grze
Jak to?
No bo on ma
pokonam swoją fobię związaną
Mam magiczny topór.
ulepszony ten.
ze szczurami.
Ale to tak ciężko, żeby się poleczył akurat. Ej, tu leży jakiś koleś przygnieciony.
A jak to działa u ciebie?
No ma 70% szansy na wyleczenie się, jak zabije ten.
Potkę wejście, Rok, tu była potka, weź ją, bo to se użyjesz tej potki, jak będzie przypał i...
To jest chyba siły, wiesz?
No to to samo, no to wiesz, pewnie ci tam da, nie wiem, będziesz szybciej strzelał czy coś, nie wiem.
Ale piękny widok.
No, płonące miasto.
<laughs> To jest to, co lubię najbardziej.
Zależy kto co lubi, nie?
A, bo to te szczury już atakują miasto. Jestem ciekaw, jak oni sobie w takim mieście radzili z pożarami, powiedzcie mi.
Musimy zadąć w róg. No, pewnie nie radzili.
Ale to
Jeden
Nie radzili
miasto.
pożar i...
sobie.
Dobra.
No przecież te duże miasta to płonęły wielokrotnie.
Potki, potki. Ja w sumie sobie wezmę, tylko tu tonik leży.
Londyn, Chicago.
Dobra.
Chicago później oczywiście.
To wypij i ten.
Biorę.
Chodź, Sołek, napij się tutaj.
Idzie tu coś wielkiego do mnie.
Blackguard.
No, topór.
A to Commander jest.
Gdzie ja mam napić?
O, idzie ich więcej.
O kurtyna, czekajcie, strzelę w nich ogniem.
Gdzie tu jest coś do picia? Nie ma tu już nic do picia.
Wiesz co, to ja też.
<laughs>
Kto zamawiał pieczone szczury? To tam masz potiona, ulecz się, chodź.
Nium, nium, nium.
No właśnie nie wiem gdzie, no pytałem gdzie jest.
Tutaj z tyłu.
A weź na niego T kliknij.
Tu. Już, w drzwi tutaj musisz wejść.
Bo to byłem tutaj, nie było żadnego potiona.
A to ktoś zabrał.
No ktoś zabrał już,
A.
Góry!
wypił.
Kasia, czemu ty wzięłaś drugiego? A nie, nie wzięłaś.
Ja jeden wzięłam, bo miałam mało.
Ty masz graba potem.
A to ja wziąłem drugi? A, no to może ja wziąłem drugi.
Idą szczury, idą szczury.
Ale nie, no kurde. Coś dziwnego się stało.
Graba, wracaj tutaj. Na wolnej, no co ty, 300. Panie weź 300?
O, patrz. O kurde, coś na blisko jest. Plecki.
Dalej mam ostre, ostre ostrza.
A ci pomacham tym ostrzem, co tam ma być?
Żebyśmy mogli na wolnej półce ich zniszczyć wszystkich. No.
Ja to muszę podskakiwać, żeby ich rąbać.
One się zacięły chyba trochę, co?
Nie sięga tam.
Tak, już wszystkie martwe są.
Nie dosięgam.
<laughs> Mały knypek.
Dobra, mamy bomby. Macie bomby? Macie bomby. Bomby są dobre na tych dużych.
Ja mam ogniową jakąś.
Uważaj, za tobą są.
<laughs> Większy od niego.
Ej, plecy!
O kurde, pomogę ci.
Kurde, ej, trochę to trwało, powiem wam.
<laughs> Jak zacząłeś wydawać dziwne dźwięki, to dopiero się zorientowałam.
Uwaga, biegnie!
<laughs> Ej, mnie też, mnie też.
Less assassin to worry about.
B, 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 to jest dźwięk, że to jest
No to wiadomo
Leżeć, kurde.
hunter czy coś.
o co chodzi wtedy, czy ja się uleczę. Ej, jeszcze biegnie! Jeszcze biegnie! Ba, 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 ba.
Uważajcie, bo tu się jest zeskok, więc nie będzie można wrócić już po was. Coś tu jest.
O cholera.
Potion of Speed.
E, B, B, B.
A jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Żeśmy zeszli już na dół.
Biegnijcie, biegnijcie, bo my wam nie pomożemy tam później.
Są, są! Co ty, ślepy?
No, akurat patrzyłem się na grabę tam.
Koleś za...
Dobra, czekajcie.
Już jest git, jest git.
Chodźcie, chodźcie do nas.
The next rat that shows
Ja sobie się naćpam, patrzcie.
<clears throat>
Kurde, jaki ja jestem rębacz po prostu.
Nara.
to the shadows.
Tu jeden.
If you see beady eyes in them, just fire.
To się jakaś dźwignia.
Zbroi.
Pociągnę.
Ja jeszcze go dokończyłem tam.
Coś w stanie.
No jedziemy w górę.
Ui, winda do nieba.
Czy on coś śpiewa?
No chyba tak.
Tak, pijany jest, wiesz.
Musimy ostrzec miasto przed inwazją tego.
Łucznicy?
Myślę, że miasto jeszcze
Nie.
Miasto jeszcze nie wie.
nie zauważyło, że jest inwazja?
Ale to może, wiesz, wzywamy posiłki jakieś, kurde. Z odległej krainy.
O, dużo, dużo.
Ale łeb mu ściąłeś.
No. Naprawdę się czuję taki Gimli, ja wchodzę tutaj wszystkich.
Gimli. Drużyna pierścienia.
Chodzę na wolno.
Tu jest potionka z prędkości.
Szczur się w ścianie wspinał.
Życie mi już mocno spadło, wiecie.
Ale ta krew, kurde, świetnie wygląda na tych ostrzach i w ogóle.
Przyjmę... O, jest. Przyjmę potionkę, chciałem
Coś ci graba wypadło.
Szczególnie krew szczurów.
powiedzieć.
<laughs>
Są.
Weźcie bombę, bo przyda się na coś dużego.
Mam?
No weźcie, ja jedną mam.
Ja też już mam jedną.
Tam, ups.
To wszystkie lekarstwa zużywasz, jakie są tylko.
No.
Czemu wszystkie? Tu masz jeszcze dwie paczki, patrz.
Maszmy ich. Coś tu leży, paczuszki, no.
A no jeszcze pora.
Słuchajcie, ja się...
Ja w sumie bym się uleczyła.
Nie wiem, czy się uleczyć od razu.
Zauważ,
Dobra, się uleczę.
Ale dobra.
Rok, że ja tu idę, wiesz, w pierwszej linii, nie?
To bądź
Ktoś te zbiera
Jesteś
ostrożniejszy.
tutaj.
tankiem. U nas.
Nie każdy na odległość strzela.
Jakim tam by był, gdyby miał tarczę. Kurde, myślałem, że się nie przycisnę przez tą szparę, którą Sou przeszedł.
Potionka siły. <laughs> Ja bym przeszedł, a ty byś nie przeszedł. Coś tu jest.
O, amo. Duża, duża paczka amo.
Ammo.
O, to bym, kurde, wziął w sumie. Dobra, jestem przy rogu już.
No właśnie, wiesz.
Sound the horn of Magus.
Są rzeczy.
Magnus.
Kurde, skrzynia, ale pusta.
Tu jest Tom. Czy...
O, no to bierzemy. To ja mogę wziąć.
Nie, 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 to był Kasi Tom.
Ja, nie, to jest ten, bo ja się leczę, nie?
Ej, znowu mamy jeden tom tylko. A, dobra, okej, dobra.
Bo Kasia wyrzuciła przed chwilą, bo się leczy.
Ja już mam, się uleczyłam.
Dobra, bo już się bałem, że...
Dobra, ktoś tam demnął w niego?
Idę dumać.
To ja idę zadumać w niego.
A, no to idź, dobra.
Oj, coś mnie tu gryzie.
Chodźcie, chodźcie, musimy...
Ale jak wiecie, że jak w niego zadumamy, to tu wszystko na nas przyjdzie.
Ta.
Ale muzyczka.
Dumam.
Embrace yourself. Jest muza? Ja się nie słyszę.
No, taka.
Panowie, ale wczoraj
O, ale stary.
Uuu,
pojadłem niezdrowo.
No.
ale dołeś wróg.
Poszło. Poszło.
Horn of Gondor.
Ja bym się bronił z drugiej strony, tam gdzie Kasia się leczyła.
O kurde, patrzcie, jak łażą po
Ale spoko.
No tutaj, zobacz, ta
ścianach.
No,
półka są jest cudna.
Nie mogę tu nawet wejść.
wszystko tu idzie. Patrzcie, patrzcie, jak schodzą. Woohoo!
Ja ich
Pomóżmy im zejść.
Jazda, zaczyna się.
smażę. A mamy dobry punkt z grabem tutaj. <gasps> Nie, nie dobry, bo nie, idą z tej. Po rogu też włażą, o cholera.
Dobra.
Ja stąd zeskakuję.
Są tutaj plecami do ściany, to nam nikt nie wejdzie.
Oni wchodzą tymi ścianami, wiesz.
Nie, zobacz, tutaj jest taka barierka, zobacz, gdzie jest to, nie?
My tu na dole siekamy.
I tu z pleców nic ci nie wejdzie.
Jadę na nich! Moc, siły, potionki.
Łyknijcie sobie miksturę, no właśnie, jak macie.
O, wydranie.
Mam wrażenie, że tu z jakimiś wariatami przyszedłem. Zamiast ostrożnie, to wszyscy na hura.
<laughs>
Dobra, pierdzielę, no też wchodzę do akcji.
O kurde. Tylko wariaci są coś warci.
Właśnie.
O.
Podrzuć Wardędze hasło, to zrobi nową koszulkę.
A to jest chyba jego hasło.
<laughs> To jest ogólnie, znaczy to nie jest jego, mógł sobie wziąć. Bądź tam.
Młócą mnie!
Łapso, uważaj!
O kurde, o
Ognisty podmuch!
Ej, został na górze, na górze, na górze.
kurde.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Wow, jaka bomba.
Ciągnie mnie, ciągnie mnie. Ej, pomóżcie!
Roka ciągnie. A!
Ciągnie go.
A gdzie on poleciał?
No tu na górze jestem.
Kurde, nie da się.
O kurde.
Dobra, dostał.
Dobra.
Ja bym coś spaliła.
Okej, dzięki wielkie.
Teraz zużyłem tego, zużyłem potkę, znaczy bombę. Ej, jak tu wejść do góry?
No
Aha, tu się
Palmy.
tu, tak jak żeście zeszli.
nie da już wejść.
Pal się.
Dobra.
Karabinier!
Oznacz, oznacz te.
Nie zdążyłem.
Ja mam jeszcze jedną
Ogólnie
Jeszcze jest.
bombę.
jak jesteśmy blisko siebie, to trochę jest łatwiej, bo oni nas tak wtedy nie potrafią otoczyć i młócić.
To ja na ekranie mam krew tych szczurów.
Idziemy na górę?
O kurde, co to?
Dobra, zginął karabinier.
Musimy wejść wyżej.
No wiem, właśnie wyżej jest bezpiecznie.
<gasps> Dużo ich tu idzie, dużo ich tu idzie. Rzucę im bombę.
Nareszcie.
O!
No, poszedł ogień. Kurde, jaka sieka, co?
Activate the light platform! Co to jest? Coś jeszcze mamy zrobić i my tego nie robimy, a oni non stop przychodzą.
Aha.
Ale przynajmniej dobra sieka była.
O fuck. No
To chodźcie.
Gdzieś na dole coś jest zaznaczone.
to róbmy to. A to trzeba gdzieś na dół.
Tam było coś chyba.
A, musimy zjechać.
Musimy zejść szybko na dół, na dół.
Dobra, zjeżdżamy. A wszyscy są?
Tak, <laughs> nie można aktywować, jak nie ma.
Chyba tak, bo to nie działa, jak nie ma wszystkich.
To by było śmieszne.
No dobra.
Wydaje mi się, że tak jeden ich ten, jedną hordę żeśmy tam za długo czekali.
No. O!
Podskoczyć! Podskoczyć, czytałem ostatnio o tym.
<laughs>
Podskakujcie. O fuck, ale mało mi życia zostało.
I co to działa?
Podobno to zwiększa szanse na przeżycie.
Jaki? No to tak, no bo działasz odwrotną siłą, ale to wiesz, waga jakby...
O, szybko! Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
A zobaczmy, nie ma Tomu gdzieś tutaj jeszcze?
Ja zostałam.
Aha, Tom, no.
To już nie ma, kurde.
Escape.
Nie ma Tomu, bo już nawet nie ma do tego.
Dobra.
No to gdzieś musiał być, nie wiem gdzie.
To my jedziemy, nara.
Ej!
No nie, nie wygrałaś misji.
<laughs> No najlepiej.
<laughs>
A. No wracać!
Oj, szczury jeszcze.
Jeszcze szczurki. A wy nie jedziecie. Chodź tu, zamykaj, jedziemy.
I co? Close.
No co jest?
Nie wiem, no a jesteśmy wszyscy?
O dobra, jest, Victorious.
Tak, właśnie.
Jest.
O.
Szkoda, zabrakło jednego tomu, kurde.
Dobre to było.
I zobaczymy, czy bonus dice będzie.
Ale i tak chyba za dwa tomy coś będzie.
Nie, chyba. O, widzicie, mamy ten.
Widzisz Tomes Collected razy dwa i Cures bonus die.
A, bonus dice. A, no. Ej, no to ładnie, to trzy bonusowe te mamy.
Aha.
O, i dostałem jakiś miecz i tarczę.
Tak, tylko że ta jedna jest słaba. Sword of coś tam.
No ja dostałem jakiś topór krasnoludzki.
Ale wiesz, to zawsze tarcza, która zwiększa ten.
No dobra. No i co? I rzucamy kośćmi. Patrzcie, ile mamy.
Fajna jest ta giereczka.
Mamy dwie złote,
Aha.
Dwie złote, jedną białą.
no.
O, trafiłem złotą jedną.
No, no i dobrze.
Mam roll the
No i dupa.
Uuu, jak dużo!
dice, dobra.
6 czy 5. O, niebieski item, niebieski topór, ale wypas!
No ja biały łuk jakiś, kurde.
Trzymajcie mnie!
Ja nie
Co to będzie?
Ja coś mam.
rozumiem, o co chodzi z tym success rate.
Co to jest?
Aha, dobra, już wiem.
Uuu, niebieska sikierka z dwoma.
Już kumam.
Ja mam łuk.
When hitting enemy.
Po co mi łuk?
Ja też łuk dwie tylko dostałem, kurde.
Ktoś chce łuk.
O kurde.
Ja dostałem jakiś miecz dwuręczny.
Dobra, wracamy do inn, nie? Zrobimy regroup i lecimy dalej.
Continue. Świetny topór mam, muszę go zaraz zmontować.
Dobra, return to inn, okej.
No, wróćmy do Ina. Damage dealt 2000 prawie. Headshoty, Sou Shibo, killsy. Ej, jestem na każdym tym. A nie, jesteś graba. Killsów najwięcej zrobiłeś, graba. I najmniej razy zginąłeś. Kasia najwięcej z odległości zabiła.
No proszę. Kliknijcie return to inn, jak możecie.
A najwięcej damage'u wziął Rock. Ja już kliknąłem na Return to Inn.
Kto nie kliknął?
Ktoś nie kliknął.
Niemożliwe. Serio wziąłem najwięcej damage'u?
Tak, jest napisane najwięcej ty.
Ja w ogóle nie używałem tych mikstur, kurde.
Ja mam return to inn.
748.
Rocky, kliknąłeś return to inn?
O, już. <laughs>
Return to Castle Wolfenstein.
Dobra. Zaraz sobie ten topór sprawdzę.